Jeśli ktoś komentuje pod filmami jakichś twórców na przykład, ale straszny makijaż, ale za gruba jesteś, to świadczy to tylko o jednym, o projekcji, o mechanizmie projekcji. Przypisuje cechy negatywne osobom, których sobie nie akceptuje, czyli prawdopodobnie tutaj akurat wybrałam na temat wygląd. Nie akceptuje wyglądu w sobie. Uważa, że trzeba być szczupłym, mieć makijaż i tylko w ten sposób będzie ten ktoś akceptowany. Podobnie jest z cechami. Jeżeli ktoś mówi, ale jesteś wulgarny, ale jesteś wulgarna, to może być tak, że projektuje sam swoje cechy na inne osoby i ona czy on jest wulgarny. Mechanizm projekcji jest bardzo często wykorzystywany przy zachowaniach toksycznych, przy osobowości narcystycznej bądź manipulującej. Osoby projektują swoje negatywne cechy na wybrane swoje ofiary, czyli na przykład mówią, że ktoś nie jest ugodowy, ktoś zawsze chce postawić na swoim, nigdy się nie chce z nikim zgodzić, ktoś jest kłótliwy, ktoś jest arogancki, że ktoś jest agresywny, a okazuje się, że to osoba, która w ten sposób mówi, właśnie ma ten sobie mechanizm obrony projekcji, dostrzega w innych swoje negatywne, nieuświadomione cechy i przypisuje je innym osobom. Więc jeżeli czasami macie tak, że słyszycie jakieś komentarze na swój temat i otwieracie oczy, z jakiego powodu ktoś w ten sposób mówi o tobie, to często nie szukajcie w sobie, tylko pomyślcie o tym mechanizmie projekcji. Oczywiście warto mieć refleksję i zastanowić się, czy to jest prawda i oddzielić prawdę od słów innych, ale pamiętajcie o mechanizmie projekcji, że często jest ona wykorzystywana przy zachowaniach toksycznych jako nieświadome przypisywanie cech negatywnych osobom.